Cześć, witam w moim magicznym warzywniku. Dziś, tak jak zapowiadałam przy wysiewie marchwi, przyszedł czas na koper. Koper w dosyć dużej ilości, bo tutaj mam przygotowaną całą grządkę podwyższoną i tam jeszcze część kolejnej. Dlaczego w tak dużej ilości wysiewam od razu? Dlatego, że koper był jedynym warzywem, jedyną rzeczą w moim warzywniku, której nie udało mi się przechować i zamrozić na sezon zimowy po prostu. Dlaczego? Myślę, że każdy się domyśla. Oczywiście mszyca. Na początku ten koper jest najładniejszy. Te pierwsze, które były wysiewane na samym początku sezonu, w marcu, w kwietniu, no to były piękne. A później już te wysiewane do ogórków, to naprawdę musiałam się bardzo nastarać i niestety byłam zmuszona nawet opryskać koper, bo nie miałabym po prostu kopru do ogórków, do kiszenia. Niestety, dlatego teraz taki mój patent. Po co? No wiadomo, że lepiej byłoby to mrozić pod koniec sezonu, ale no jeśli nie wychodzi, no to nie będę też na siłę tego robiła i jeśli mogę teraz, to sobie po prostu wyhoduję teraz większą ilość w tej i w tamtej grządce. Zbiorę go, może będzie odrastał, bo różnie to bywa, i po prostu później będę wykorzystywała te grządki na coś innego, może na fasolę, będą już wolne, a koper będzie zamrożony. Jeśli się jeszcze w trakcie uda coś, że tak powiem brzydko, skitrać, to na pewno sobie tam gdzieś jeszcze kolejną porcję dołożę. Wolę jednak mrożony koper niż suszony, więc w takiej postaci go będę sobie robiła. A teraz nie ma takiego dużego zagrożenia mszycą, więc myślę, że powinno się udać. Wybrałam sobie trzy odmiany. Tak jak Wam mówiłam, zaczynam już przykładać się do tego, żeby wszystko było oznaczone. Ja mam tutaj szmaragd, turkus i ambrozja. Jedna saszetka już z turkusem, paczuszka jest napoczęta, bo wysiałam go w jednej grządce z kilka dni temu, ale dołożę teraz resztę tego turkusa, dlatego że zostały mi dwa znaczniki. No można równie dobrze użyć patyczków od lodów, albo tak jak w moim przypadku, tam już sobie włożyłam zwykły patyczek z karteczką. Przypuszczam, że jak przyjdzie słońce i one będą podlewane, te grządki, te patyczki, wiadomo, że się nie uchroni przed tym, żeby tego nie polewać, że to nie wytrzyma zbyt długo, ale tak jak mówiłam, już będę w stanie sobie zapamiętać mniej więcej co gdzie jest i wtedy już mi te znaczniki nie będą potrzebne. Ale tutaj mam w planie, mam tutaj przygotowane 4 rządki, już sobie tak zrobiłam. Dwa rządki będą szmaragdu i postaram się dwa rządki tej ambrozji. Nie wiem, czy mi wystarczy. Najpierw zacznę od ambrozji. Będę tak dosyć gęsto, jest tutaj dużo miejsca, więc tak zrobię, a w tą kolejną dosieję po prostu turkus.
Wysiewam dosyć gęsto zawsze. Teraz znowu będzie taki myczek, że może mnie być po prostu słabo słychać, ale no będę się starała jakoś tak to zrobić. Zwracacie uwagę na ten dźwięk, ale niestety no jak nagrywam sama, czasami nie sprawdzę tych mikrofonów z pośpiechu i później wychodzi tak, jak wychodzi. Ja już sobie otworzyłam ten koper ambrozja, mam przygotowany znacznik i biorę się tutaj, żadnej dużej filozofii nie ma w wysiewaniu kopru. Staram się tu akurat tą ambrozję może niezbyt gęsto wysiewać, żeby mi starczyło na dwa rządki po prostu. Zawsze gdzieś tam jakieś ziarenko ucieknie i później jest tak, że się okazuje, że coś tam wyrasta. Tu mogę sobie dołożyć. O, i znowu się zagapiłam i nie pokazałam tego, co chciałam. Proszę. Jest. Skupiam się na mikrofonie i dlatego tak wychodzi, ale to nie jest jakaś no, filozofia na pewno. To nie jest coś, na co każdy czeka z utęsknieniem, ale jak wszystko, to wszystko. Teraz po prostu je przykryjemy i w kolejnych dwóch rządkach będzie szmaragd i tam turkus. Miałam jeszcze pokazać, ta grządka czeka. Też już mogły być wysiane, ale nie jest w ogóle oprawiona na buraczki. Tutaj rukola, cebula, szczypiorek z zeszłego roku, rzodkiewka, trzy odmiany sałat tutaj są, również szczypiorek, bo nie wiedziałam, że jest wieloletni. Tutaj jest właśnie ten koper turkus i też mam przygotowane takie krótsze rządki do niego, szczaw. No i tutaj ta wysiewana marchew, pietruszka, tutaj też. Tam jeszcze wszystko będzie czekało. Dzisiaj, wczoraj udało mi się wieczorem tunel foliowy, o nim też kilka słów powiem, ale to w oddzielnym odcinku, bo jak widać on tutaj nie ma tego okienka. Też tam była ciekawa historia, bo tunel miał być z okienkiem. Był bardzo późno w tamtym roku, ale to już wszystko w oddzielnym odcinku, żeby nie zanudzać. Tutaj jeszcze z takich rzeczy, które ostatnio mi się udało zrobić, w sumie nawet dzisiaj, to lubczyk, bo niestety nie wzeszedł mi z tamtego roku i Musiałam sobie poradzić inaczej, kupiłam sobie sadzonki i przeczytałam gdzieś na grupie, że bardzo fajnie rośnie. Po prostu w tunelu foliowym albo w szklarni, więc tak sobie go w donicy tutaj gdzieś ulokuję, żeby nie przeszkadzał, a może będzie akurat dobrze. Także kończę z tym koperkiem. Widzimy się w następnym odcinku. Zapewne to będzie krótki filmik o tunelu foliowym. Pozdrawiam, cześć!